Jak zauważyliście, przyjrzymy się tym dwóm bardzo dziwnym kanałom, więc zostawcie suba i lecimy. Weźmy to może, bo to jest dziwny film.
Nasze domki zostały jakoś dziwnie pokolorowane białym kolorem, a za nami jest napis zniszczymy was. O, czy to zrobiły te białe pieski z naszej
Co to za tampon?
nowej piosenki? O nie, ale gdzie jest Pimpek? Tutaj jest pełno jakiejś farby. No nie, Pimpek, czy tobie nic się nie stało?
To są w ogóle dorosłe chłopy, nie? Nagrywałem to dla dzieci.
Chwileczkę, ja tam widzę w tle jakiegoś wieśniaka.
<laughs> One zamieniły mnie na biały kolor.
Co to za spermludek?
Oni nienawidzą kolorów i dlatego wolałyby cały świat na biało.
Dobra, weźmy kolejny film.
Dzisiaj będzie reakcja na naszą piosenkę Pieski przez Wojana z Wojanowic.
Ale ekstra, on jest pewnie w swoim domku, chodź!
Czemu ich głos jest taki irytujący? Wow, ale to jest super! Nagrajmy film o spermludkach znowu!
O, ale fajne jesteście białe pieski, polubiłem was!
Co?
Słyszałeś to, Luczek? To chyba z tamtej białej wioski!
A! Tak, ja tam widzę Wojana i on gada z tymi pieskami. Nie, on nie może z nimi rozmawiać. Patrz, oni mają tutaj nawet plakat zakaz kolorów.
I ten Wojan, co nie jest o spermie. I ten Wojan, co ma kolory.
Poczekaj, to jest dosyć niebezpieczne, a co jak Wojan woli białe pieski od nas? <laughs>
Dawaj, Wojan, nie rozmawiaj z tymi białymi pieskami, one nie są fajne.
Ej! Jak to? Przecież one mówiły, że wy nagraliście mega słabą nutę.
Co jest? Wojan po raz pierwszy od kilku lat powiedział prawdę.
Ktoś cię, mój synku, wkurzy, to zawsze mu powiedz: spierdalaj.
Jak to słabą nutę? My właśnie chcieliśmy, żebyś zareagował na nią i czekaj, czemu ty stoisz przy jakichś obrazkach kupashop.pl i to jestem ja, co to ma być?
Haha, Batak! Wy jesteście mega słabiakami i wasza nuta jest do niczego, bo ona jest o jakichś kolorach, a lepiej chyba być białym, bo biały.
Nie!
Właśnie Wojan. Jeba
Tak.
Nie, szybko, Wojan, dawaj szybko, chodź, pokażę ci, dlaczego masz z nimi nie rozmawiać.
Ciekawe dlaczego.
Naprawdę, musisz nam uwierzyć. I ja ci to udowodnię, bo teraz musisz zareagować na naszą piosenkę Pieski. Ja ją puszczam!
O, ej! Co to za miasto?
W ogóle dosyć ciekawa rzecz się wydarzyła podczas jakby daty premiery tej piosenki, bo oni ją opóźnili, no nie? Jeżeli słyszymy o tym, no to myślimy, że mogło coś się stać, na przykład jest jakiś problem, ale nie, oni to zrobili specjalnie tylko po to, żeby nabić kilka lajków.
A.
Słuchaj, to ja się nie dziwię, że oni się ciebie przestraszyli.
<laughs>
Ale ja naprawdę jestem taki straszny, no
Co?
Luczek, ty widziałeś, jaki baner wywieszali? Zakaz dla pedałów, chyba na mnie zrobią gałę. I jestem inny od reszty, bo jestem sobą, bo mam większe berło, od i
Tak się robi muzyka, a nie. I tak mój dźwięk jest nałożony na ich nutę mocno ściszoną.
A czy gdybym była robakiem, to też byś mnie kochał?
Ale jakim robakiem ja?
Ej, może poczytajmy sobie komentarze dzieci pod tą nutą. Luczek, jestem twoim fanem i ta piosenka jest najlepsza. Nie, nie jest. Najlepsza piosenek na świecie, oszalałem przez nią. Widać. Najlepsza piosenka we wszechświecie. Już daję łapkę. Nie, nie jest to najlepsza piosenka we wszechświecie. Dobra, może poczytajmy komentarze z jego shortów. Skąd ty jesteś taki silny? Ja też taki chcę być. Alex, jestem na twoim Pimpek. <laughs> Na Robloxie. Co? I wyobraźcie sobie, że takie dzieci mnie będą wyzywać w komentarzach zapewne. Z milionem błędów w swoich wypowiedziach. Ja wiem, można nie znać wszystkich zasad ortografii, ale no tutaj to zdanie nie ma sensu. Wow, jaki z ciebie siła. Zasługujesz na subskrypcję. Nie, to ja zasługuję na suba. Luczek, jesteś bardzo silny i lubię Luczka i... Nie, lubię ciebie i Pimpka i lubię bardzo niebieski, to jest serio normalne zdanie, skonstruować ciężko. Weźmy może znowu jakiś film, bo czemu nie? Znalazłem ukryty przekaz w piosence Pieski. Jakby, gościu, ty tą piosenkę zrobiłeś. No chyba, że mówisz, chcesz tym tytułem przekazać, że twoi widzowie są tak ułomni, że nie potrafią tego dostrzec. Inny weźmy film, bo pewnie będzie to jakieś przeciąganie przez 10 minut.
Dzisiaj zamontuję takie kamery, dzięki którym będę mógł podglądać Pimpka.
Zauważyliście to, że dosłownie teraz każdy twórca lubi podglądać innych i tak jakby <laughs> nagrywa o tym? Twórca dla dzieci, okej? Ale czemu? Czemu podglądanie?
Zobaczcie, na przykład w tym miejscu, o, stoję sobie ja normalnie, ale drugą dam w domku Pimpka, bo zobaczcie, on teraz sobie śpi.
Am, niam, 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 jak ja kocham czerwony.
Po raz kolejny odniosę się do bardzo prawdopodobnej rzeczy, czyli wyzwiskach tych pewnie ośmiolatków. Czemu wy coś takiego bronicie?
Nie, dobra, muszę być naprawdę cicho. I tutaj położę kamerę i zobaczcie, w tym momencie, jeżeli ja się oddalę, to będę mógł widzieć Pimpka, co on robi.
Ale się wyspałem, teraz mam takiego pendrive'a
Co? Może zróbmy lepszą wersję. Ale się najem. I tak z dupy wyciągnę tego pendrive'a.
w mojej rączce i na pewno muszę go włożyć do komputera, bo tam mam nielegalne rzeczy!
Czekaj.
No nieźle. Nielegalne rzeczy. Content dla dzieci.
Dzień dobry.
Dziś jest 1 kwietnia, czyli prima aprilis.
Zobaczcie, jak on wygląda, tylko co on może mieć na tym pendrive'ie?
Haha, ale to jest dobre! Luczek nie może się o tym dowiedzieć. Położę tego pendrive'a w takim razie w tym oto miejscu.
I wow! Ty, czy to jest teraz...
Yo, yo, z tej strony Pimpek!
Co? To jest piosenka?
A to jest moja nowa piosenka bez Luczka!
Co? Co? Jak to bez Luczka?
Luczka?
Co? Nie Co to jest?
Jesteście gotowi?
To jest jakaś tajna piosenka, patrzcie!
Pimpek! Każdy tutaj skacze! Ej!
Nie wiem, czego można było się spodziewać, tak szczerze, ale na pewno nie można było oczekiwać zbyt wiele. Nielegalne rzeczy swoją drogą.
Te memy są mega śmieszne! Tralalero, tralala, tung tung sahur i bombardino krokodilo jest...
No to jest super śmieszne, tak szczerze. Tak. To jest czyjeś dzieciństwo w ogóle, nie? <laughs>
Tipy na jeszcze lepszą palcówkę.
Co?
Ekstra!
Pimpek, szybko wychodź ze swojego domku, bo zobacz, ktoś do nas przyszedł.
I nie mogę się doczekać, kiedy ugryzę wasze domki. Ahahaha.
Mój drewniany miecz was pokona.
To nie jest miecz.
Co mają w swoich domach? Najpierw jest Tralalero. On jest cały niebieski i ciekawe, co ma w środku.
Ja tam nie chcę wchodzić, bo to naprawdę jest przerażające.
No weź, musimy się dowiedzieć, jak wygląda jego domek. I patrz, on ma w środku jakieś akwarium i nawet patrzy przez swoje okno. Lepiej go nie obudźmy.
Jaki sens ma w ogóle ten film? To jest w ogóle cały zamysł tego? Najpierw oni powiedzieli, że zniszczą ich domy, a później tak nagle poszli spać i swoją drogą dali jeszcze wskazówki w swoich domach, jak ich pokonać. Jaki to ma sens w ogóle?
Ja jestem z autyzmem.
Z autyzmem? Gratulacje! Miło mi cię widzieć, ja też mam autyzm, ja też urodziłem z autyzmem.
Bądźmy cicho, a tutaj chwileczkę piszę tutaj, że Tralalero nie lubi lawy.
Te memy właśnie atakują nasze domki! Są tutaj w trójkę! Nie, nie przejdziecie dalej, bo teraz was rozwalę moimi zabezpieczeniami!
To niezłe zabezpieczenia, które w ogóle nic nie dały.
Ty robisz, czerwony piesku, nigdy nie rozwalisz takich mocnych memów jak my.
Autentycznie chyba się nie dało wymyślić gorszego zdania na złola, żeby on mówił to, nie? Jak można coś tak złego powiedzieć?
Chwileczkę, tutaj są Boneka Ambalabu i jakieś znaki stop. Myślisz, że to nas zatrzyma? Nic z tych rzeczy!
W ogóle znalazłem coś takiego totalnie typowego do każdego twórcy dla dzieci tego typu.
O tak, a czekaj, co on zaraz jej zrobi?
Nie ma jak to promowanie jakichś zboczonych filmów dla dzieci. Dobra, czas się ich pozbyć raz na zawsze. Ta, znowu to samo, ale spokojnie, ja doskonale wiem, co poszło nie tak. A, i nie zwracajcie uwagi na to. Ale jak się ich pozbędziemy?